Szanowni Państwo, witam wszystkich. Otwieram posiedzenie Sejmu. Rozumiem, że stukać laską już będą chyba młodzi marszałkowie, tak, panie dyrektorze? Laską kto stuka?
Tak,
Młodzi marszałkowie, dobrze. To ja tylko chciałem bardzo serdecznie powitać wszystkich, którzy zechcieli uczestniczyć w tym, mam nadzieję, że miłym i dobrym wydarzeniu, jakim jest kolejne spotkanie w Sejmie, w ramach Sejmu Dzieci i Młodzieży. Witam przede wszystkim uczestników, nowych jakby parlamentarzystów w tym jednym ważnym dniu, ważnym nie tylko dla dzieci w Polsce, dla młodzieży ze względu na Dzień Dziecka, bo chciałem też za waszym pośrednictwem przekazać życzenia najlepsze wszystkim młodym Polkom i Polakom, ale ważny także z punktu widzenia Sejmu, bo dla Sejmu to jest okazja do pokazania młodym ludziom w Polsce rzeczywistości, realiów politycznych, pokazania własnej pracy, pokazania samego miejsca, które, jakbyśmy na to nie spojrzeli, jest miejscem, gdzie bije serce demokracji. Parlament to serce polskiej demokracji. Dzisiaj to wy, młode Polki i młodzi Polacy, jesteście sercem polskiej demokracji. Witam więc wszystkich. Witam przedstawicieli rządu, wszystkich obecnych gości. Witam panią minister Katarzynę Hall, panią minister Elżbietę Radziszewską. Witam bardzo serdecznie panią minister Jończyk-Ziomecką, pana rzecznika praw obywatelskich, pana profesora Kochanowskiego. Witam również przewodniczącego Komisji Edukacji, pana posła Andrzeja Smirnowa. Jeżeli kogoś nie powitałem, to też... A, jest jeszcze rzecznik dzieci, praw dziecka i młodzieży, pan Michalak. Bardzo serdecznie witam pana rzecznika również. A ty siadłeś dlaczego? <laughs> Proszę Państwa, także powitania są serdeczne i są na miejscu i rozumiem, że możemy przystąpić do w zasadzie realizowania programu, projektu, porządku obrad. Chciałem poinformować Wysoką Izbę, że na posiedzeniach komisji wybrano marszałków Sejmu Dzieci i Młodzieży, którzy poprowadzą dalszy ciąg obrad. Pozwólcie Państwo, że przedstawię. Tu kolejność jest taka, że powiedziałbym, że ja bym tego nie napisał. Najpierw pan marszałek Sebastian Woźniak z Gimnazjum nr 2 w Zespole Sportowych Szkół Ogólnokształcących imienia Jana Pawła II w Skierniewicach, tak? Serdecznie proszę chyba o zajęcie miejsca od razu, tak? Pana marszałka, bardzo proszę o zajęcie miejsca. Pani marszałek Maria Siłakowska z Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Tucholi. Witam również serdecznie i proszę bardzo tutaj do mnie, bardzo proszę też o zajęcie miejsca. Gdzie pani marszałek? Bardzo proszę. O, tak. I proszę państwa, pani Karolina Krakowiak z Gimnazjum imienia Błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza w Nowej Słupi, czyli z Kielecczyzny.
Bardzo proszę również. I proszę pana marszałka Sebastiana Woźniaka o otwarcie 15. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży oraz poprowadzenie obrad w pierwszym i drugim punkcie porządku dziennego. Bardzo proszę, panie marszałku, musi chyba pan jeszcze tylko stuknąć, mi się wydaje, tak? Laską, tak? Proszę bardzo.
Wysoka Izbo, dostojni goście, otwieram obrady 15. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży.
Stań tak, teraz ważny moment jest. Tak.